Cześć kochani, za nami koniec sezonu 2025. Jestem znowu w porcie PTTK Wilkasy pod Dezetą, bo chciałem Wam serdecznie z całego serca podziękować w imieniu swoim, Karola i całej reszty ekipy Mazury24, oczywiście oraz gospodarzy portu PTTK Wilkasy i Dezety. Za nami niesamowity moment, jak już powiedziałem na live'ie, w moim odczuciu najfajniejsza impreza tego ubiegłego sezonu. Mnóstwo emocji, potężna dawka energii na zimę i pewnie u wielu Was, tak jak i w naszej ekipie, potężne zmęczenie po całej imprezie. Byliśmy w nowym miejscu. Zawsze jak ta impreza się przenosi do nowej tawerny, nie wiemy, czego się spodziewać, co nas może spotkać, jak Wy zareagujecie, czy ta ilość miejsca, która jest, będzie wystarczająca. Wiele osób, jak wchodziło do Zety w czwartek, mówiło: ojej, my się tu wszyscy nie zmieścimy, jak damy radę. Jak się okazuje, pierwsza impreza, która odbyła się na dwóch płaszczyznach, dwóch poziomach, czyli na dole i na górze, spowodowała, że wszyscy jednak się zmieściliśmy. Temperatura parę razy po 8 stopni, brzydko lało, mimo to pływaliście, mimo to żeglowaliście, mimo 6-7 w skali Beauforta wiatru, daliście radę. Kochani, brawa dla Was. Udowodniliście, że żeglarstwo i Mazury są dla Was niezwykle istotne. A wieczorem udowodniliście, że tak naprawdę nic się nie zmieniło. Szukacie tylko pretekstu. Nie żeby przyjechać na Mazury, nie żeby pożeglować, ale żeby spotkać się z niesamowitymi ludźmi, którzy tworzą klimat nie tylko tawern, ale także tych wszystkich Mazur na szlaku, przy ognisku, czy gdziekolwiek, gdzie się z tymi wszystkimi osobami spotykacie. Kochani, w związku z tym serdeczne podziękowania raz, że dla Dezety za pomoc w organizacji i ugoszczenie nas, bo to jest spory wydatek i spory nakład sił, żeby taką imprezę zorganizować i obsłużyć. Ale przede wszystkim podziękowania dla tych wszystkich osób, które dały z siebie, wydobywały z siebie dźwięki i ich instrumenty też wydobywały dźwięki. Pierwszego dnia w czwartek Romek Tkaczyk, premierowo. Romku, dziękuję bardzo. Byłeś w czwartek, byłeś w piątek. Fajnie, że w końcu nam się udało spotkać. Nie podczas kiedy ty jesteś w pracy i my jesteśmy w pracy na koncertach gdzieś w Mikołajkach, gdzieś w Kietlicach, w Sztynorcie, tylko w końcu mogliśmy spotkać się na neutralnym gruncie podczas, jakby jednak nie było, jednak bardziej zabawy niż pracy. Grzesiu Polakowski, dziękuję za propozycję, że możesz dla nas zagrać w czwartek. Wiem, że w Dezecie czujesz się super i w tym miejscu dla ciebie występ to po prostu jest przyjemność, nie żadna praca i udowodniłeś to po raz kolejny. A oczywiście zawsze to będę powtarzał, dziękujemy też za pomysł zrobienia kameralnej imprezy.
Kameralnej, która w tym roku przebiła, wydaje mi się, barierę 500 osób. Dlaczego tak myślę? Bo będę liczył te głowy po zdjęciach mniej więcej i tylko przy barze w pewnym momencie na jednym zdjęciu naliczyłem 80 osób, tylko w tym kącie przy barze, więc totalny szok, jeśli chodzi o ilość osób. W następnej imprezie na pewno będą smyczki, będą jakieś holdery, wszyscy napiszą swoje imiona, bo tyle ludzi wspaniałych się poznaje, ale po imionach niestety spamiętać ich trudno. Sobota. Sobota to był już ten dzień właściwy, bo o ile czwartek to wszyscy przypływaliście, przyjeżdżaliście, a nie sobota, piątek najpierw. W piątek kto wystąpił, kochani, piątek? Ja teraz muszę to wszystko przypominać, bo tak dużo emocji, tak dużo rozmów, tak dużo przywitań, że po prostu ucieka to z głowy maksymalnie. Kto grał w piątek? A, w piątek, HUH Bosmana, wariaci z Olecka. Kochani, trzeci raz jesteście na naszej imprezie i trzeci raz pokazaliście, że umiecie się bawić, rozkręcacie się z każdym koncertem i ten sezon 2026, myślę, będzie was jeszcze więcej na Mazurach i jeszcze bardziej okrasicie te mazurskie tawerny swoimi wersjami szant i nie tylko, bo nie śpiewacie przecież tylko szant. Piątek, no właśnie muszę sobie przypomnieć, kto jeszcze grał w piątek, bo tak was dużo, że mi się te dni, słuchajcie, wszystkie zlały w jedną imprezę. W piątek na pewno, a już wiem, Jack Sparrow Band był po was. Chłopaki, słuchajcie, z Malborka lecieli po pracy na wariata tym swoim Lublinem. Młode chłopaki, bo robiłem z nimi wywiad, to średnia wieku u nich wynosi 19 <laughs> lat. I słuchajcie, no zrobiliście to, co do was należało po prostu. Byliście sobą. Byliście sobą i na wielu koncertach letnich, po takim jednym z koncertów właśnie was zaprosiłem na tą imprezę, więc daliście z siebie wszystko, a żagle w kolorze magenty to jest po prostu top topów. Najśmieszniejsze jest to, że piosenka trochę napisana przez was po złości, troszeczkę dla żartu, i was w jakiś sposób definiuje. I mimo, że szukaliśmy pomysłu, jaki rodzaj muzyki uprawiacie, no i punk się mówi, pisze się punk, no to tak sobie tak przewrotnie wymyśliłem, że wy uprawiacie rodzaj muzyki funk, bo jest u was mnóstwo fanów, mnóstwo zabawy, mnóstwo energii. Jak się okazuje, ta impreza dla was też była okazją do spłacenia długu dla zrefowanych. Zrefowani i wy wiecie, o co chodzi. Kochani, Blue Card. Blue Card też wystąpił w piątek, chłopaki z Olsztyna. Dziękuję bardzo. Nie było dzisiaj, nie było Hammonda, ale było zastępstwo na tych klawiszach. Też fenomenalny występ. Ja wam powiem szczerze, ja już nie byłem w stanie oddzielić koncertów między sobą. Znaczy oddzielałem je, bo robiłem live, ale nie byłem w stanie ich oddzielić pod kątem tych emocji, które temu towarzyszyły, bo My, gdy jednak robiliśmy tą imprezę, to na niej robiliśmy live i ja w każdym koncercie, może oprócz tych pierwszych zawsze, mam problem z dojściem do sceny, z zrobieniem live'a, z zrobieniem zdjęć, bo mnóstwo osób się bawiło. A wy po prostu byliście sobą, jesteście nieodzowną częścią tej imprezy. Była to wasza u nas, z nami trzecia impreza i mam wrażenie, że mimo, że to jednak jest jakaś siła przyjechać po pracy i zagrać w piątek, to staliście się częścią wielkiej rodziny Mazury24, wszystkich czytelników i wszystkich też właścicieli tawern i innych osób, bo wiemy, że dobrze na tych Mazurach się czujecie i mamy nadzieję, że to się po prostu nigdy, nigdy nie zmieni. Kolejne podziękowania Ygor dla synka. Ygor wpadł, już nie Ygor, tylko Ygor, bo tak go Krisu przemianował. Ygor faktycznie w tym roku największa trema z możliwych. Ja z nim rozmawiałem, co się stało, jak to jest. I Ygor mówi, no tak, tato, jak ja sobie trenuję w domu na gitarze, na klawiszu i śpiewam sobie sam w słuchawkach i się skupiam, to wszystko się udaje. Ale gdy nagle Krisu gra na gitarze, nagle gdy Wally zaczyna stukać w perkusję, no to nagle się okazuje, że trzeba jeszcze popracować przede wszystkim nad doświadczeniem, czyli trzeba zagrać tych koncertów, trzeba zagrać wiele razy publicznie, żeby umieć się zachować, nawet jak coś przeszkadza. Ale brawo za odwagę, brawo za nowe kawałki, brawo za kawałek chyba nagrany dla Aurelii. Fajnie to się ułożyło i wiem, że te imprezy Ygora motywują. Zresztą wiemy, że Ygor też ma już swoich takich fanów, którzy też czekają na jego występ. Piątek zakończył OKAW Sztorm. OKAW Sztorm, tak jak już wspomniałem przed występem zespołu, zespół, który od prawie albo od ponad 20 lat jest tą Dezetą połączony. Połączony nie tylko przyjaźnią, nie tylko relacją z tymi wszystkimi ludźmi, którzy to budowali kiedyś, ale także jest połączony z tym miejscem jako miejscem, gdzie rozpoczynała ich kariera, może kariera nie, ale cała przygoda z tą muzyką, z tymi szantami, z własnymi kawałkami i z tą piękną historią, którą dalej, dalej tworzycie. Ja wspomniałem, że nie ma tawerny nie ma Dezety bez Okawu i nie ma Okawu bez Dezety. Oczywiście, że są, bo funkcjonujecie osobno, Dezeta ma innych muzyków czasami, a wy jako Okaw też gracie w innych miejscach, ale dla mnie w każdym sezonie, już od 5 sezonów, w Dezecie najlepsze koncerty, mimo że są super, grają inni muzycy, naprawdę nic nie mogę zarzucić, są super imprezy, to jednak gdy wygracie, to wygracie, jakbyście byli w domu. I ja bardzo często na relacjach DZ nazywam właśnie waszym takim troszeczkę muzycznym domem. Mam nadzieję, że to się nigdy nie zmieni i zawsze jak będziemy w Dezecie, zawsze będziemy mogli liczyć na wasze wsparcie i zawsze dołożycie co najmniej 1,5 godziny świetnej muzyki od siebie. Kochani, miało być szybkie podziękowania, ale naprawdę dużo jest emocji po tej imprezie. One mi jeszcze, tak się, echo tych emocji jeszcze we mnie tak się obija od tych wszystkich wnętrzności. Sobota, kiedy myśleliśmy, że tego piątku nic nie przebije, bo naprawdę ścisk, ilość osób, ilość śmiechów, ilość przywitań, ilość zabawy była tak ogromna, Że miałem takie wrażenie, no, że w sobotę to chyba jednak tak się nie może udać. A się okazuje, że część ludzi, która w piątek dobiła się na maksa tą ilością zabawy i pewnie dostała zakwasów, nie tylko nóg i mięśni, to te osoby się nie pojawiły w sobotę, ale pojawiły się nowe osoby, które w piątek po prostu nie mogły. I sobota była o rany, była chyba jeszcze lepsza, bo niektórzy już byli zaprawieni w boju i sobota to też fenomenalne, fenomenalne zespoły. Tomasz, Gr0m, Paciorek. Wiesz co, ja nie wiem, czy ty śpiewasz, Tomek, czy uprawiasz stand-up. Ja czasami mam wrażenie, że ty mówisz śpiewająco i śpiewasz, i śpiewasz mówiąco. Przeplatasz to wszystko fajnymi historiami, angażujesz naszych gości, czytelników na tej imprezie do bycia razem, do wspólnej zabawy i do wielu, wielu fajnych momentów. Ale gdy obok ciebie stanie jeszcze Marcin Kaszubat, to po prostu pozytywny, bez urazy, flip i flap mazurskiej sceny szantowej i dosłownie, i w przenośni. Ci obaj panowie kiedyś zrobili wielką karierę w filmie niemym, czarno-białym, a wy pełni kolorów, pełni dźwięków, pełni takiej atrakcyjności muzycznej. To, co wy robicie, Tomek przebojowy, Marcin udaje, że się troszeczkę wstydzi, a może się naprawdę wstydzi, albo go Tomek zawstydza, ale mam wrażenie, że się fenomenalnie, fenomenalnie uzupełniacie. I to są zawsze dla nas niezapomniane, niezapomniane koncerty. Wiem, że takie akcje, jak zrobiliście tutaj, robicie też czasami normalnie w sezonie, grając wzajemnie ze sobą na swoich koncertach. Później Marcin Kaszubat już był sam i to było takie fajne preludium przed tym, co działo się później, bo najpierw Tomek, później razem, później sam Marcin i już było wszystko rozgrzane, już zabawa była przednia. I teraz po was dalszy ciąg tego bloku takiego szantowego, Zrefowani. Zrefowani? Czy tylko muzycy, czy też aktorzy? Królik z pewnością ma więcej z aktora niż z muzyka. Sorry, Królik, musiałem to powiedzieć. Tobie aktorstwo w muzyce nie przeszkadza i na odwrót, ale ty robisz tam kawał roboty. Jednak gdy gracie, to my używamy słuchu. Te wasze ubiory przyciągają wzrok, a królik latający pomiędzy, no to jest creme de la creme w tym wszystkim, co robicie. Coś fenomenalnego. Bez was ta impreza na pewno byłaby bardzo uboższa. Nie tylko odbiór wizualny, ale także w te wszystkie emocje, które tworzycie. To, że gracie fajnie, to, że macie swoje płyty, to, że wasza kariera się rozwija i jesteście na różnych festiwalach szantowych i tam odnosicie sukcesy, To super, ale w tym miejscu jesteście przyjaciółmi dla bardzo wielu osób i bez was to nie byłoby to samo. PS, od razu wtrącenie. Fajnie, że wzięliście Szantę, waszego cudownego pieska, który reaguje na wszystkie możliwe komendy świata, ale nasz najmłodszy czytelnik Aleksander, który był na wschodzie sezonu, a nie był na zachodzie, na kolejnym wschodzie po prostu musi być. Sugeruję też szybko dla niego znaleźć jakiś instrument, nie wiem, może trójkąt, może jakąś grzechotkę, która wydaje fajne dźwięki, żeby on u was z wami chociaż na jednym kawałku wystąpił, bo to jest wasza piękna historia, to jest wasze macierzyństwo, to jest wasza rodzina taka pełna już w tej chwili i wy tworzycie rodzinę muzyczną, ale też tworzycie taką prawdziwą rodzinę, której Aleksander jest ważną częścią, więc gdybyście z nim byli, na pewno byłoby lepiej. Gorzej byście się bawili, no bo trzeba by też pełnić rolę opiekuna, ale ogólnie jesteście fantastycznymi ludźmi. Dziękuję, że byliście. Po zrefowanych, Jezu, jak o kimś zapomnę, to mnie wywiezie się na taczce. Po zrefowanych Martinz Band. Martinz Band, za którym jeździliśmy przez cały sezon, tak jak za Okawem i za innymi muzykami. Byliśmy na tylu waszych fantastycznych koncertach i czasami mamy wrażenie, że już było tak tyle razy super z wami, zwłaszcza na ostatnim koncercie waszym w Sztynorcie, te Pawła do mikrofonu, gdzie cała sala słyszy i to na live się nagrało. Arturku, ty widzisz, co się dzieje? Pawełku, widziałem, co się działo i czasami mam wrażenie, że gdy ja już was obserwuję na tych live'ach, na tych transmisjach, to ja zauważyłem maks waszych możliwości, że po prostu później już jesteście na wysokości nieba, później już jest tylko wszechświat, kosmos i lepiej być nie może. A po raz kolejny po prostu zrobiliście coś takiego, że miałem ciarki, jak kończyliście graliście w ogóle najdłużej chyba z wszystkich artystów. Powiedzieliście krótko, czekamy, zawsze się przeciąga, no bo taka tradycja jest i my gramy tyle, co chcemy. I zagraliście tyle, co chcieliście. Widzieliśmy waszą energię. Maciek, Paweł, Karol i Karol. To po prostu te imiona mi zostały w pamięci, jak gdzieś myślę o czymś fajnym, miłym, fajnej zabawie. Nie wiem, najpierw myślę o was, a potem myślę o tej dobrej zabawie. Super, super robota, jesteście fantastycznymi ludźmi, nie tylko pod kątem muzycznym, ale pod wieloma innymi względami. I ja też, jak czasami was nie ma na naszych imprezach, jakoś chodzę zadowolony, ale gdzieś tam lekko pH mi się obniża w kierunku kwasowości, bo jednak fajnie, gdybyście byli. Na koniec Krisu Bańka. Krzysiu, dziękuję bardzo. Wdarłeś się do nas, do tych Mazur 24 2 lata temu. Poznaliśmy się stosunkowo późno, ale już nam bardzo wiele razy pomagałeś zorganizować te imprezy. 4 razy czy 3 razy przywoziłeś światła, raz nam nie zaświeciły, a te światła tutaj zrobiły genialną robotę, bo oprócz tych wszystkich wizerunków artystów, oprócz tego wszystkiego, twoje światełka jeszcze migały, czasem migały szybciej, dodały atmosferę takiego większego wydarzenia.
Wiecie co, to wcale nie było takie małe wydarzenie. Było mało może miejsca do tańczenia, ale jeśli chodzi o ilość osób, ilość zabawy, która odbywała się też na zewnątrz, odbywała się też na górze, to wszystko było super. Ten twój Coldplay po prostu mnie zawsze miażdży i jak czasami robię live'a, przyjeżdżam na koncerty twoje, gdy jest po Coldplayu, to mówię, kurczę, znowu za późno przyjechałem. Teraz znowu fantastycznie. Ta twoja ekipa, z której stworzyłeś zespół, to po prostu są ludzie, to są osoby, które tak pasują do tych naszych imprez, mają <laughs> tą samą ikrę, tą samą chęć zabawy i mają w sobie tą potężną dawkę życzliwości. Brokuł, robię wszystko, żebyś na kolejnym koncercie mógł się rzucić plecami w kierunku tłumu i będziesz czuł te ręce, które cię łapią, bo widziałem, robiłeś próbę, wyciągnąłem rękę ja, robiąc transmisję, ktoś wyciągnął rękę, dwie ręce, żeby rzucić się w tłum. To chyba troszeczkę za mało, ale na kolejne wydarzenie my już zrobimy to, żeby stał, nie wiem, Daniel Bigda i kilku innych osiłków, żebyś po prostu z tą gitarą trochę po tej scenie, po tym miejscu, gdzie się tańczy, pokrążył. Kochani, dziękuję wam serdecznie bardzo za wasz wkład, za to, że wam się chciało czasem wziąć urlopy, czasem przyjechać kilkaset kilometrów, żeby zagrać dla siebie, dla innych muzyków, dla nas, dla naszych gości, ba nawet dla mieszkańców, którzy też na tą imprezę tłumnie przybyli. Miało być szybkie podziękowania, ale wiecie co, naprawdę te emocje we mnie dalej tkwią. Ja zawsze mówię, że te wydarzenia są troszeczkę kosztem rodziny, ale rodzina też widzi, żona widzi, ile dla mnie te wydarzenia znaczą. To jest takie podsumowanie sezonu, gdzie my z wami się widzimy gdzieś na szlakach, się spotykamy z wami, ale potem spotykamy się z bardzo dużą grupą was i wtedy tak fajnie sobie usiąść z boku. Ja tak wychodziłem parę razy sobie gdzieś na zewnątrz, wkładałem kapturek, żeby mieć taką chwilę spokoju i tak na to wszystko patrzę i mówię, kurczę, fajnie to wyszło, że kiedyś Grzesiek wymyślił, że kilkunastu, kilkudziesięciu już muzyków, którzy się przewinęli przez tę naszą imprezę, się zgodziło, że gospodarze są tacy przychylni, że można się naprawdę w drugiej połowie października spotkać, kiedy pogoda nie sprzyja kompletnie. I mimo to udawać, że wszystko z pogodą jest okej, najważniejsze, że jesteśmy w środku. Kochani, nie mógłbym zapomnieć o Tadeuszu. Tadeusz, wiem, że na tej imprezie byłeś tylko w formie takiego kartoniku stojącego. Ale wiesz co? Jesteś tak ważną osobą nie tylko dla Mazury24, ale dla tych ludzi i dla samych Mazur. Nie tylko z tymi swoimi opowieściami, ale z atencją, którą obdarzasz każdego słuchacza, jak rozmawiasz o tych Mazurach, że jesteś niezbędną częścią tego całego wydarzenia. Wiemy, że tym razem Haszka, twoja żona, wspaniała, ukochana, miała problemy zdrowotne i to takie mocne. Więc jeszcze raz, zdrowia, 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 bo za te 6 miesięcy mamy okazję znowu się spotkać i mam nadzieję, że to będzie 6 miesięcy, które wystarczą, żeby Haszka stanęła do pionu i jak młoda dziewczyna hulała razem z tobą gdzieś przy jakichś fajnych szantach. Największe podziękowania jednakowoż, kochani, bo was było najwięcej, są dla was. Dla was, za zabawę, Za uśmiechy, za radość, za życzliwość, czasami za empatię w różnych trudnych momentach, za to, że tak świetnie się bawiliście, za to, że było kilka miłych słów dla nas. Dziękuję, dziękuję. Ja zawsze mówię, że my jeszcze z całego Mazury24 i z tych imprez jesteśmy zadowoleni, ale nie do końca. Widzimy mnóstwo niedoskonałości i chcemy jeszcze fajniej to wszystko robić. Ale dziękujemy za te miłe słowa, bo one z nami na pewno będą żyły do następnej imprezy, do wschodu sezonu. A przypomnę, wschód sezonu prawdopodobnie też w Dezecie i w bardzo podobnym terminie, 16-19 kwietnia. Dokładnie pół roku odstępu. Pierwszy raz tam tak się zdarzyło, no i bardzo dobrze. Także kochani, jeszcze raz wszystkim serdeczne, a jeszcze muszę powiedzieć właśnie, Bimber Crew, no nie wiem, nazwa tej waszej grupy, tej waszej społeczności po prostu zobowiązuje. Bardzo zobowiązuje. Jak ja nie sądziłem, że jest jakaś taka grupa ludzi, w której prawie 100% załogi tak świetnie się bawi. Jeśli byłby wybór mis najlepiej bawiących się, no to macie tą szarfę, macie koronę, bo po prostu bawiliście się. Nie to, że ktoś się bawił gorzej, ale was była faktycznie taka duża grupa. Pozowaliście, robiliście zdjęcia, zagadywaliście artystów, byliście mili dla obsługi. No po prostu super, super rewelacja. Nie zmieniajcie nigdy nazwy na Sleep Crew, bo wtedy będziecie pokazywali, jak się w tawernie dobrze śpi. A tak wasza nazwa jednak zobowiązuje do tego, żebyście się dobrze bawili. Cieszymy się też, że inne osoby zaczęły tak troszeczkę w cudzysłowie, ale pozytywnie podczepiać się po tą imprezę, organizować też rejsy, tak jak robi to Bimber Crew, bo może w tym szaleństwie jest metoda, że my sami nie jesteśmy w stanie, Bóg wie jaką reklamą, promocją tego wszystkiego tak pociągnąć. I może właśnie takie osoby jak Paweł, inne osoby, które zbierają grupy, właśnie może dzięki wam też na tych imprezach jest tyle osób i jest ostatecznie taka święta zabawa. Więc Pawełku, dziękuję bardzo. Będę pamiętał o tym, żeby w Dezecie powiesili w końcu tą twoją koszulkę, chyba że już wisi. I też, słuchajcie, bardzo duże podziękowania dla osób, które chodziły między nami, nalewały wam, robiły wam herbatę, kawę, podawały dania, nalewały wam piwo i inne rzeczy. Dla całej załogi Dezety. Oni takiej imprezy nigdy nie przeżyli i mimo, że niektórzy z nich pracowali po ileś naście albo ileś dziesiąt godzin non-stop, bo nie było możliwości tego zrobienia inaczej, to impreza im się bardzo podobała, byli zmęczeni jak nigdy i troszeczkę zobaczyli, co robi Mazury24, bo wiecie, my często z tymi osobami podczas naszych live'ów w sezonie się widzimy, o cześć Artur, dzień dobry, w zależności jak tam się z kimś znamy i to jest okej. A tu oni widzą jednak, że Mazury24 to jest potężna społeczność, ba, to nie chodzi tylko o te liczby, o te setki tysięcy, sto kilkadziesiąt tysięcy polubień na Facebooku i na innych socialach, ale tu chodzi o to, że za tymi liczbami stoją prawdziwi ludzie, ludzie w różnym wieku. Dla mnie najsłodszym obrazkiem, a właśnie, jeszcze miałem podziękować dla artysty, wykonawcy, Oliwka od Pawła Soko, tak, naszego najczęściej komentującego bota, nie bota na naszych live'ach. Oliwka stremowana, ale wyszła, zaśpiewała, akompaniował jej Tomek i Marcin. Oliwka, jedno z twoich marzeń się właśnie spełniło. Cieszymy się, że to mogło mieć miejsce właśnie na zachodzie sezonu 2025. Kochani, ode mnie jeszcze raz wielkie, wielkie dziękuję. Takie momenty jak ostatni weekend nie dają mi żadnego innego wyjścia. Wschód sezonu jest czymś naturalnym, czymś, co już na pewno się wydarzy. A jeśli jeszcze niektórzy artyści też dzwonią do nas i mówią, czy już możemy być, czy już możemy sobie wybrać termin kilka dni po imprezie, na imprezę, która będzie za pół roku, to dla nas naprawdę, no tak troszeczkę jest takie wzruszenie, że wy też odnaleźliście w tym wydarzeniu taki moment, taki czas w swoim życiu, żeby przyjechać i z tymi wszystkimi ludźmi dobrze się bawić. I kochani, za tą zabawę przede wszystkim Wam dziękuję. Warto było? Mamy nadzieję, że macie takie same odczucia i mam nadzieję, że nie do zobaczenia na szlakach Wielkich Jezior Mazurskich, bo to jest domena, którą wypowiadam na rozpoczęciu sezonu, czyli powiem to za pół roku. Do zobaczenia na szlakach Wielkich Jezior Mazurskich. A teraz, kochani, mogę Wam tylko życzyć fajnej zimy, fajnej późnej jesieni, fajnej wiosny. Znajdźcie sobie jakieś hobby, znajdźcie sobie jakieś zajęcie, bo wtedy czas wam będzie leciał szybciej. A dzięki temu spotkacie się nie z nami za pół roku, tylko za ileś tam momentów. Kochani, jeszcze raz serdecznie dziękuję. Do zobaczenia. No jakby nie było wiosną. Cześć!